Hejka, z tej strony Lara. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy dość sporo do zrobienia, więc już wymieniam, co będziemy robić. Na początek jadę z Bubble Tea na lonżę wyjazdową. I tak, dobrze słyszycie, na lonżę wyjazdową, czyli na wyjazd, gdzie będzie sama lonża. Jedziemy tam na około godzinkę, żeby zdążyć wylążować Bubble Tea i wrócić na jazdę z Primą. Lonża będzie odbywała się na farmie Steve'a, gdzie mamy niecałe pół godzinki dojazdu. Jak już wrócimy z lonży, to będę jeździć na Primce sama, nie z trenerem. I dzisiaj będziemy sobie skakać zwykłe przeszkody. I w sumie dawno nie skakaliśmy. Ogólnie teraz sobie jeździliśmy tylko z Primką normalnie, więc w końcu zaczniemy sobie już skoczki. Więc to jest nasz plan, po prostu lonża z Bubble Tea oraz jazda na Primce. Ja nie będę już za dużo tutaj przedłużać. Od razu idę teraz po Primkę, tylko jeszcze skoczę po halter dla niej i będziemy już ją wyczyścić. Weźmiemy ją, żeby ją wyczyścić. Dobra, już idziemy. Dobra, idę po Bubble Tea. Ona grzecznie na mnie czeka. Bubble Tea, chodź! Jestem już u Bubble Tea w środku. Bubble Tea. I co, zabieramy się za czyszczonko porządne, bo widzę, że masz sklejek dużo, ale do czyszczonka idziemy na myjkę. Z Bubble Tea jest lekko niewygodnie w boksie, bo jest strasznie ruchliwa, przez to, że jest młoda i po prostu bardzo dużo chce się ruszać i nad tym musimy trochę popracować. Dobra, czyszczonko i jesteśmy gotowi. Teraz idziemy do przyczepy. Zobaczymy, czy będziemy mieć problem z wejściem. Żadnego problemu z wejściem nie mieliśmy, weszło pięknie. Już jesteśmy, ale drogi wam nie nagrywałam, bo to nie miało sensu. Pyk, pyk, pyk i idziemy na lążownik. Już Primka jest na lonży. Prima, ruszamy stępem. Tak, puszczam ją na długą lonżę, żeby mogła się rozruszać. W planach mam oczywiście na tej lonży postępować, pokłusować, pogalopować, tak żeby Bubble Tea po prostu mnie się słuchała. I zobaczymy, jak w stanie jest zrozumieć działania lonży. Bubble Tea też się zatrzymywała bardzo często. Znaczy nie często, 4-3 razy chyba się zatrzymała, a nad tym musimy popracować, ale i tak było dobrze.
Już sobie tutaj kusujemy. Jest bardzo fajnie. Jak na razie jest bardzo grzeczna. I jeszcze trochę sobie pokasujemy i będziemy galopować. Dobra, Prima. Prima, jedź. Prima. Dobry koń. Tak. No i tutaj już sobie galopujemy. Zobaczcie, jak Prima fajnie tak sobie skacze i ona jest bardzo wygodna. Ma bardzo wygodne chody, a szczególnie w galopie. Co u Primy nie jest takie łatwe, bo Prima wybija, ale nie jest źle i wcale nie jest taka niewygodna. Choć nie jest wcale za wygodna, ale nie jest najgorzej, tak jak na przykład jeździłam na Scarlett. Po galopie przeszliśmy sobie do kusa, żeby na spokojnie już sobie odpocząć od galopu. No i po kusiku zaraz przejdziemy do stępa. Stępik, pyk, pyk, pyk i jedziemy do stajni. Dobra, zaraz zawołam do siebie już Primkę, jeszcze niech sobie chwilę postępuje, żeby dobrze odpoczęła, bo nie może jechać taka ruszona. To co, Bubble Tea? Idziesz do mnie? Tak? Chodź. Bubble Tea. Dobry koń. Tak. Super koń. Okej, już jesteśmy, skończyliśmy lonżę. Teraz lecimy do przyczepy i widzimy się na miejscu. Dobra, ruszamy Prima. Znaczy, jaka Prima Bubble Tea? Mi się myli Prima z Bubble Tea. Dobra, chodź już. Okej, jesteśmy już w stajni. Podróż była taka sama jak jechaliśmy tam. Było bardzo fajnie. Jestem już u Primki, mojej kochanej, tak. Moja kochana Primka.
Tak, taka kochana. No. Co? A jazda idziemy? Mam dla ciebie, Primka, niebieski komplecik, taki pasujący do mojej kamizelki. Tak? Mam nadzieję, że mnie nie zrzucisz. Uważaj na kamerę, Prima. Nie rób tak. Szczotkujemy kopytka. Dobra, czapraczek i gotowi. Taki jest outfit Primy na dzisiejszą jazdę. Czarne ochraniacze, nie miałam żadnych niebieskich pasujących, więc wzięłam takie. No, tak, Primka, gotowa? Możemy iść już? Tak? Możemy iść. Okej, już sobie idziemy na ten przeogromny plac. Myślę, że dzisiaj max to będziemy skakać takie 50-60 centymetrów. Nie za dużo, bo dzisiaj mi się nie chce wysoko skakać. Tak samo Primka nie jest na to gotowa, bo dawno nie skakaliśmy. Dobra, jestem na placu. Na razie mam takie drągi i małe kawaletki, czy jakieś krzyżaczki na rozgrzewkę. Dobry koń, tak. Primeczka, primeczka, primeczka. Dobra, Primka, przejdziemy sobie tutaj przez te drążki. Dobry koń. Tak, super, jest. Go, Primka, go. Dobry koń jest. Dobra, i już sobie tutaj kłusujemy, jadę sobie ćwiczebnym, dlatego tak nie lata GoPro. Jest ogólnie na razie dobrze, jedziemy sobie na te drążki. Zaraz pojedziemy na te żółte i niebieskie. Tak, Primka, musimy zakręcić, żeby wjechać na te drążki, no. Tak trzeba zrobić, wiesz? Dobra, i zakręcamy, Primka. No, pyk, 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 pyk. Dobry koń, tak. Dobrze, już sobie galopujemy. Na razie jest Prima bardzo spokojna. I znowu na tym kółko drążkowe. Pyk, pyk. Dawaj, dawaj. O, i tutaj na to. Pyk, pyk, pyk. Dobry koń, tak. Dobra, teraz tu. Super koń. Aj, dobrze. Hop. Dobrze, Prima, tak. Zaraz sobie jedziemy na przeszkodę. I dawaj.
Hop. Dobry koń, tak. No i tutaj już jedziemy sobie na ten szereg krzyżaczkowy, już nie z GoPro. Tylko tak i hop, i hop. Dobry koń. I tutaj nasza popisowa sztuczka z Primą. No i tutaj już ustawiliśmy sobie duże przeszkody. Tutaj jest tak 40 cm, tu już 50. Dawaj. Hop. Dobrze, tak. No i tutaj takie beczki to łatwe było. Niecałe 40 cm, myślę. Tak, i teraz jedziemy sobie na niebieski szereg. Hop. Dobry koń. I dawaj, dawaj, dawaj. Hop. Dobrze. No i tutaj pyk, pyk. Hop. Dobrze, tak. Super koń. I teraz na wodę to będzie taki mini szerego parkurek. I jeszcze jedziemy na tamtą. Dawaj, dawaj, dawaj. I hop. Dobrze, fula nam przypasowała. Okej, moi drodzy. Ja myślę, że to by było wszystko z tego filmu. Żegnam się z wami z Primki. Ale tak myślałam przez cały ten film, czy pokazać wam waszą sztuczkę, naszą w sumie, którą nauczyliśmy się z Primą. Właśnie to ona. Pokażę wam ją zaraz jeszcze raz. Myślę, że fajnie. Jeszcze nie do końca ją dobrze umiemy, ale no poprawiamy nasze błędy w niej i uczymy się. Hop! Dobrze, dobry koń, tak! Super Primka, tak. No dobrze. Myślę, że film wam się spodobał. Jeśli tak, miło będzie mi, jak zostawicie subika i łapkę w górę.